Cześć, witam Cię w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Wam mój nowy zakup z Biedronki. Już go sobie wyjąłem z boku, a jest nią brugmansja. Już moja druga, to jest pierwsza. Ma rok. I była podobnej wielkości kupiona, zaraz Wam pokażę. Tu macie dokładną jej nazwę Arborea. Po prostu to jest brugmansja biała. To też tam bieluń czy coś jest, ja szczerze nie wiem, nie orientowałem się za bardzo, o co chodzi z tymi nazwami. A sama roślina wygląda tak. Koszt jej to 9 ziko, niecałe 8,99, prosto z Biedry. No i co, wygląda tak. Ja ją chcę prowadzić podobnie jak tą obok. Odłożę ją i Wam pokażę. <clears throat> Czyli przez rok sobie urośnie taka jak to. Taki prosty, brzydki dosyć badyl. A w tym roku, tak jak ta właśnie będzie miała, da mi się ładnie rozkrzewić. Tak odtąd dotąd i zrobić taki krzaczek z niej. Bo nie chcę mieć, o widzicie, tutaj jak są niżej gdzieś, to ja to odrywam. Bo nie chcę mieć takiego wielkiego krzaka, wolę mieć to na pniu takim fajnym. No zobaczcie, rok uprawy takiej brugmansji. To jest taki pieniek już, kurczę, nie taki mały wcale i nawet już zaczyna tu drewnieć. No i była tej wielkości, jak ją kupiłem rok temu. A tutaj właśnie. I generalnie niestety mi ją zmroziło do ziemi, bo jeszcze wtedy miałem tunel foliowy, w którym no nie dogrzewałem go po prostu, tak? To już była wiosna, coś mniej więcej tak jak o tej porze, tylko kupiłem, to było z Aldi chyba kupione. I też za jakieś 9 zł, też za jakieś grosze. Powiem wam, że nie za duże pieniądze po prostu. No i to tak samo chcę poprowadzić. Teraz pytanie. To na razie chyba będzie tak rosło jak jest. Potem to sobie odetnę. No i to będzie rosło prosto w miarę. Ta jedna, bo ta jest taka krzywa, to w sumie jest bardziej proste. To pójdzie wyżej, a to sobie ukorzenię i nie wiem, czy to sprzedam, czy zostawię, zobaczymy. Wygląda to tak. No i z tą było tak, że mi przymroziło ją do ziemi. Była mniej więcej właśnie takiej wielkości, mniej więcej w sumie tak wyglądała też. Gdzieś tam chyba na filmach nawet była. Na jednym z pierwszych filmów była, na pewno. Przymroziło mi ją do ziemi. Myślałem przez chwilę, że nie odbije. Okazało się, że odbiła. No i odbiła z ziemi i w rok zrobiła się taka ponadmetrowa. Tak mi dosięga do prawie do szyi. W sumie to do mostka, więc ona będzie miała pewnie z 1,20 m. Z doniczką oczywiście. Donicę ma na tą chwilę ogromną, bo 20 litrów. Zastanawiam się, czy ją wsadzić w grunt. Nie sądzę, że ją wsadzę w grunt. Możecie mi powiedzieć, czy jest warto, czy nie. Może przemyślę tę sprawę. Jak dużo osób mi napisze, że wsadzaj, to może i wsadzę. <laughs> No i tu mamy paszport NL, czyli oczywiście Netherland, czyli po polsku Holandia. No, standardowo jak większość roślin Gardenik, czyli to ta biedronkowa firma. Podlewanie regularne i obfite dokładnie. Słoneczne lub lekko zacienione. Lepiej słoneczne. Pielęgnacja w okresie letnim co tydzień nawozić dokładnie. On lubi nawóz bardzo.
Do dekoracji, nie do spożycia. Chyba jest trująca nawet z tego co wiem. No i widzicie cenę. Wygląda to tak, jakby ktoś szukał. Były jeszcze inne kolory. Była żółta, ta jest żółta, już mi kwitła trzema w tamtym roku kwiatami. Ale dobra, bierzmy się za przesadzanie. Zaraz zrobię jakiś taki kadr, gdzieś tu postawię. To jest w ogóle liczi. No niestety jedno nie przeżyło. No -3, no to się nie dziwię. Sorry za dzieci naokoło. <laughs> No i o, widzicie. I to jest jeszcze zielone, nie wiem, czy to coś puści. Jak nie, to nie i tyle. Liczi ogólnie jakoś nigdy mnie to nie lubiłem bardzo liczi, bo zawsze były z jakimś problemy z tym i słabo rosło i generalnie jest dosyć ładną rośliną, ale ciężką dosyć w uprawie. No i co? Lecimy. Dobra, jak widzicie, trochę udało mi się tylko tu, o, widzicie, figa. Trochę mi to zahacza. To jest owoc, jak w ogóle mogę wam pokazać. Tak wygląda. Już ustawiłem to w miarę. O, dobra, ustawiłem tak, żeby nie przeszkadzało. Jeszcze może troszeczkę przesunę w moją stronę. O, i macie na środku. Wygląda tak. Jeszcze raz ładnie wam pokażę teraz. Stabilnie. Pyk. No i co? Korzenie ja już widziałem. Przyznam się, widziałem. Doniczka. A nawet w sumie sporo dziurek ma. O, jest coś napisane. O, 9 na 9 na 5. A sorry, 9 na 9 na 9,5, sorry. O, nie umiem czytać po prostu, bo to... <laughs> To jest mzforma.pl. I pytanie, czy to producent rośliny, czy to producent doniczek. No, korzenie takie generalnie spoko. Nic tu niesamowitego nie znajdziemy. Doniczka taka w porównaniu do starej. O, coś takiego, sporo głębsza, sporo większa. Bo nie ma sensu tego przesadzać co 2 tygodnie, <laughs> bo one naprawdę niesamowicie szybko rosną. No widzicie po tej mojej większej, że to jest rok i jest ogromna po prostu. Nie do pomyślenia, że to ma rok i tak wygląda w ten sposób. Ziemia taka jak zawsze, Atena. Nawet widzę w niej jakiś nawóz chyba dali, bo wcześniej nic nie miała. A teraz jakieś takie niebieskie cząstki. Nie wiem, czy to nawóz, czy co to jest, ale zwykła Atena. Tak jakby coś w niej troszkę zmienili, bo nie kojarzę, żeby był w niej jakiś nawóz. Dobra, troszeczkę uklepiemy. Brzegi tutaj dobrze, żeby tam dużo tej ziemi było. O, to oderwę. Takie niżej to odrywam, bo nie chcę, żeby mi się to za bardzo rozkrzewiło. Wolę to sobie uhodować tak, żeby o, miało. Widzicie, to sobie będzie szło w górę. To będzie ładnie szło w górę, jest wszystko oberwane, a to prawdopodobnie za jakiś czas odetnę. Możecie mi napisać, jak to się ukorzenia. Z tego co wiem, to w wodzie chyba się łatwo ukorzenia, ale nie wiem, dajcie znać, jak wiecie, bo ja w sumie się nie interesowałem. Ładnie kwitnie, po prostu dlatego je mam. No i szybko rośnie, spoko roślinka. Generalnie polecam, w szczególności początkującym.
Rośliniarzom. <laughs> Dobra, no i tak naprawdę to tyle. Idę po wodę, oczywiście deszczówę i wracam. Tyle chyba starczy, bo i tak miała dosyć mokro. Jeszcze tylko, dobra. Nie wiem, czy z ziemią trochę nie przesadziłem, ale ona i tak pewnie opadnie. Przy podlewaniach opadnie niżej. No i tak naprawdę <laughs> taki krótki film. Może zróbmy taką fajną miniaturkę jak teraz. Wydaje mi się, że spoko opcja. O, pyk, miniatureczka będzie. No i to tyle. Krótki film. Jutro będzie fajny film. Albo pojutrze, jeszcze nie wiem, kiedy to wstawię w sumie. Nagrywam to w niedzielę. Także idealna pora na przesadzanie. Generalnie w tygodniu to też często nagrywam, bo teraz, no wiecie, siedzę w domu. Elekcji i tak dalej. No i co? Ręce brudne, ogrodnik. <laughs> Widać z daleka. No i tak naprawdę to tyle. Stawiam gdzieś ją z boku i zobaczymy, jak będzie rosła. A jutro film, albo pojutrze, tak jak mówiłem, o strelicji. Jakiej, to już się dowiecie na następnym filmie. Także mały zwiastun. No i co? Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!